Znamy projekty, jakie miasto zrealizuje w ramach budżetu obywatelskiego dwa tysiące czternastego. Spośród siedemdziesięciu pięciu wniosków znajdujących się na liście do głosowania wygrało sześć. Bełchatowianie łącznie oddali ponad siedem tysięcy ważnych głosów. O tym, które z nich zyskały największe poparcie ze strony mieszkańców, mówi prezydent Marek Chrzanowski.
Pośród tych projektów zgłoszonych i tych, które zyskały największą akceptację, są projekty dotyczące działań zmierzających do poprawy stanu infrastruktury naszego szpitala wojewódzkiego. I to sygnał, że mieszkańcy są tym zainteresowani, że te projekty zyskały dużą akceptację. Największą ilość głosów oddano na projekt, który swoją roboczą nazwę określał w następujący sposób. Odnowienie infrastruktury ruchomej i pomieszczeń i, co teraz bardzo istotne, oddziału opieki paliatywno-hospicyjnej w Szpitalu Wojewódzkim imieniem Jana Pawła drugiego w Bełchatowie. Prawie tysiąc osób oddało głos na ten projekt i ten projekt zajął pierwsze miejsce w tej liście rankingowej. Na następnych miejscach znalazły się projekty dotyczące budowy placów zabaw. To w moim przekonaniu bardzo ważne i jak gdyby mobilizujące środowisko, gdyż na drugim miejscu jest projekt pod nazwą Urwisowo, plac zabaw dla dzieci, plac zabaw dla dzieci z konkretną lokalizacją na osiedlu olsztyńskim i ten projekt ponad siedemset głosów zyskał. Rozumiem, że opowiedzieli się przede wszystkim za nim mieszkańcy osiedla olsztyńskie. Też była to z całą pewnością mobilizacja określonego środowiska, określonej grupy mieszkańców. Następny projekt, rodzinny plac zabaw i rekreacji z siłownią zewnętrzną. To projekt, który wskazywany był jako miejsce do realizacji na osiedlu Okrzei, więc też jak gdyby mobilizacja tego osiedla wokół tego projektu. Następny projekt dotyczy również Szpitala Wojewódzkiego w naszym mieście. Odnowienie traktów komunikacyjnych na terenie Szpitala Wojewódzkiego. Ponad pięćset osób za tym wnioskiem zagłosowało. Również następny projekt to wymiana windy w pawilonie A Szpitala w Bełchatowie. To również wskazuje na wagę problemu, jakim jest dbałość i dbałość, a z drugiej strony odpowiedzialność mieszka- nas, mieszkańców Bełchatowa, za to jakże ważne miejsce, jakim jest Szpital Wojewódzki w Bełchatowie, którego tak naprawdę, aczkolwiek nie jesteśmy właścicielami z punktu widzenia formalnego, to jednak czujemy się odpowiedzialni za to, co w tym szpitalu się dzieje, jak ten szpital funkcjonuje, na jakim poziomie świadczy usługi. Te trzy projekty, o których tu mówimy, wskazują jednoznacznie na to, że wielu mieszkańców za tym projektem głosowało. I kolejny projekt, który mieści się jeszcze w tej liczbie projektów do zrealizacji z punktu widzenia kwotowego, to projekt pod nazwą Ciepło dla Grocholic i dla osiedla Ludwików.
Oczywiście kwota tego projektu jest kwotą, która pozwala na rozpoczęcie prac zmierzających do przygotowania tej inwestycji i tak jest ona w tym projekcie opisana, ale to dobry sygnał na to, że jest przede wszystkim zainteresowanie pośród mieszkańców Grocholic, Ludwikowa, bo ci mieszkańcy z całą pewnością przede wszystkim głosowali na te projekty, na to, że jeżeli ta infrastruktura na osiedlu powstanie, będzie zainteresowanie na to, aby do tej, do tego ciepłociągu się przyłączyć, aby likwidować niską emisję, która no niezwykle jest z całą pewnością uciążliwa, szczególnie w okresie jesienno-zimowym.
Lista jest określona ilość oddanych głosów na konkretne projekty. Pokazuje również ta lista rankingowa tych siedemdziesięciu pięciu projektów, które były poddane głosowaniu. I ona jakby mówi sama za siebie, mieszkańcy opowiedzieli się za konkretnymi pomysłami, konkretne pomysły poparli.
Realizacja projektów wyłonionych w drodze głosowania ruszy niebawem. Teraz przed miastem kwestie formalne, między innymi przygotowanie i ogłoszenie postępowań przetargowych oraz wdrożenie w życie wszystkich inwestycji. Zakładany koszt wszystkich zadań to osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Gdy podsumujemy te sześć projektów, kwota opiewa na kwotę osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, więc widać, że zostaje ponad sto dwadzieścia, około stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych, jak gdyby nie rozdysponowane. Następny projekt, który nie zmieścił się na tej liście, swoją kwotą opiewa na kwotę czterystu tysięcy złotych, więc jak gdyby nie zmieści się w tym, w tym zadaniu. Natomiast co jest istotne, podczas postępowań przetargowych też mogą wyjść różne kwoty. Te sto dwadzieścia pięć tysięcy, które pozostaje, z całą pewnością może być kwotą, która uzupełni projekt numer sześć, który, jeszcze raz to podkreślam, jest tylko i wyłącznie pewną, pewną namiastką i kierunkiem działania. Więc gdyby, gdy, ten, gdy to postępowanie, które zostało tutaj wskazane na kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych, będzie za małe lub będzie potrzeba uzupełnienia, to ta kwota stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych będzie uzupełnieniem dla, dla tego projektu szóstego. Chyba że oszczędności z, po, z poszczególnych projektów tych sześć, pierwszych pięciu czy sześciu, włącznie z kwotą, która pozostała, dadzą uprawnienie do tego, żeby następny projekt, którym jest zagospodarowanie terenów pomiędzy blokami na osiedlu dolnośląskim, mówię tu o zagospodarowaniu o charakterze urządzenia zieleni i miejsc takiej aktywności wypoczynku, to być może ten projekt byłby również możliwy.
Tak duże zainteresowanie budżetem obywatelskim zarówno na etapie zgłaszania projektów, jak i głosowania nad nimi pokazuje, że to inicjatywa ze wszech miar słuszna. Prezydentowi zależy, by była ona stałym elementem planowania i realizacji inwestycji.
Ilość głosów ważnych w postaci ponad siedmiu tysięcy głosów może upoważyć nas do tego, żeby powiedzieć, że był to jak najbardziej projekt cieszący się zainteresowaniem mieszkańców.
Budżet obywatelski w swoim zakresie wskazuje, jeżeli chodzi o liczbę projektów, o tematykę, że jest to jak najbardziej inicjatywa oczekiwana przez mieszkańców i to jest bardzo dobry sposób na, komuni- na bieżące komunikowanie się podczas kadencji z mieszkańcami, na wsłuchiwanie się w ich głos różnych środowisk, bo w tych wnioskach jest również głos różnych środowisk, również pasjonatów, stowarzyszeń, ale również grup mieszkańców, osiedli, poszczególnych osiedli. Będę w założeniach do projektu budżetu będę się starał przekonywać do tego, że warto tą kwotę podwyższyć. Więc jeżeli w tym roku byliśmy w stanie wydesygnować na budżet obywatelski kwotę miliona złotych, postarajmy się, aby ta kwota sukcesywnie wzrastała, gdyż nasze doświadczenia, te dotychczasowe, jak również w perspektywie czasu dotyczące realizacji tych projektów, będą coraz bogatsze i coraz bardziej odpowiedzialne z punktu widzenia tych głosowań i tego wszystkiego, co w tym budżecie zostało zgłoszone. Jeszcze raz to podkreślam, niewiele projektów zostało odrzuconych z punktu widzenia niedookreślenia formuły bądź błędnego założenia, jeżeli chodzi o finansowanie. To świadczy o tym, że mieszkańcy, że my, bełchatowianie, podeszliśmy do tego zagadnienia bardzo poważnie i odpowiedzialnie. I dlatego na, tą, na, na realizację tego zadania w perspektywie następnego budżetu, budżetu miasta, chcielibyśmy, żeby ta kwota była przynajmniej o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent zwiększona, więc oczekuję, chciałbym, aby w założeniach do budżetu była to kwota około miliona trzystu tysięcy, być może, być może półtora miliona złotych. Będzie to dobry, dobry, dobry sygnał do tego, że ta, to zadanie jest wspierane zarówno przez radnych, jak również przez cały samorząd. I to też dobry sygnał na to, że warto się w to angażować, tak? Że mamy, mamy również szansę jako mieszkańcy wpływać na to, co w mieście dzieje się w ciągu poszczególnych lat budżetowych.
Lista projektów wraz z ilością oddanych głosów dostępna jest na w w w kropka decydujemy bełchatów kropka p l.